Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Jako że tydzień minął szybko, przyszedł czas na drogę powrotną, elektrykiem z Włoch do Polski tym razem. Prosiliście, żeby wam pokazać, jak zapakowałem się do tego samochodu. Zapraszam do oglądania, zapraszam na film, za chwilę wam pokażę. Cztery pary butów narciarskich, cztery pary nart i to wszystko planuję zapakować do tego samochodu, do środka. Zapraszam na film. W ubiegłym roku, jadąc do Bukowiny, kupiłem taki specjalny worek na narty, skizak, tak to się nazywa fachowo. Przed wyjazdem z Polski też pozbyłem się tej tutaj półki, dlatego bagażnik też jest głębszy dzięki temu. No i plan jest taki, że tutaj wkładam dwie pary długich nart, na spód wkładam cztery pary butów na płasko i dwie pary nart dla dzieciaków. A na to wszystko przyjdą walizki, torby i inne toboły. Maja pod nogami będzie miała również torbę, Tymon będzie miał torbę. W tą stronę się spakowaliśmy, w drogę powrotną powinno być jeszcze łatwiej. Zapraszam do oglądania, za chwilę wam to wszystko pokażę. I proszę bardzo, dwie pary nart schowane, zapakowane. On jest oczywiście wodoodporny, wodoszczelny. I zgodnie z instrukcją przypinam tego, tą torbę i te narty specjalnym pasem, który zabezpieczy przed ewentualnym przesunięciem. Więc i proszę bardzo, buty na płasko, na ziemi, pozabezpieczane, żeby tutaj nie porysować plastików tymi nartami. Tutaj nawet mam łańcuchy, bo wiadomo, w Alpach zimą łańcuchy muszą być w samochodzie. Dużo miejsca zajmują, a nie były kompletnie potrzebne i myślę, że w tym samochodzie też by nie były potrzebne. No i tutaj jest zabezpieczony ten skizak, tak żeby nic się nie poruszyło w razie hamowania. Proszę bardzo. Pokażę Wam, jak widzi to aplikacja Better Route Planner. Czas podróży szesnaście czterdzieści trzy, dwanaście pięćdziesiąt czas jazdy, dwie godziny czterdzieści czas spędzony na ładowaniach, dziewięć ładowań, plus do tego jeszcze dziewiętnaście osiemnaście minut, plus pewnie czas oczekiwania. Zobaczymy, jak uda nam się zdążyć. Przejazd e, pociągiem dla samochodów w Szwajcarii, żeby skrócić przejazd przez góry, czy żeby w ogóle umożliwić przejazd przez góry, bo te przełęcze zimą są pozamykane, pomimo tego, że pogoda wygląda raczej na pełną wiosnę, no to u góry jeszcze leży śnieg, wiadomo. No i dobra informacja jest taka, że praktycznie cała droga to są same stacje ładowania Ionity. Więc stawka złoty trzydzieści pięć za jedną kilowatogodzinę. Zapraszam na film, planowany wyjazd o godzinie czwartej trzydzieści.
Czwartą dwadzieścia cztery, wyruszamy.
Zjedź pierwszym zjazdem.
Do ładowarki w Szwajcarii sto trzydzieści siedem kilometrów, aktualny zasięg mamy dwieście czterdzieści sześć kilometrów.
Teraz zjedź z ronda. Po trzystu metrach zjedź w prawo i następnie od razu skręć w prawo.
Temperatura zewnętrzna zero. Wstawiliśmy sobie zdalnie ogrzewanie, tak żeby dzieciaki wsiadły do ciepłego. Maja to w zasadzie w piżamie jedzie. I ruszamy. Niecałe tysiąc pięćset kilometrów, zaplanowane dziewięć ładowań po drodze. Każde ładowanie w przedziale między piętnaście minut a dwadzieścia pięć, trzydzieści.
Teraz zjedź w prawo i następnie od razu skręć w prawo.
Działa, działa Tymciu. Działa, działa. Tu w prawo?
Teraz skręć ostro w prawo.
Tam na wprost ładowarka. Zobaczmy na ceny. Diesel jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, benzin dwa zero trzy.
Podążaj S S trzydzieści osiem przez siedem przecinek siedem kilometra.
sto trzydzieści siedem kilometrów do ładowarki, ale po drodze mamy jeszcze przejazd pociągiem w Szwajcarii dla samochodów, tak żeby, nie wiem w zasadzie czy skrócić, chyba umożliwić, bo tam te przełęcze górskie są pozamykane na zimę. A tutaj trochę nam się unormowało zużycie, nadal minus sześć. trzydzieści przecinek trzy kilowatogodziny zużycie energii, z tego odcinka pięćdziesiąt pięć kilometrów. Światła w trybie auto, head-up, wszystko widać, wszystko w zasięgu wzroku. No i płynność jazdy, zwłaszcza po takich serpentynach, gdzie nie ma zmian biegów, żadnych szarpnięć. Naprawdę wow. Proszę, taki oto pociąg. Rzutem na taśmę. Piąta pięćdziesiąt odjazd, mamy piątą czterdzieści dziewięć. W sumie dojechaliśmy na wcześniejszy niż nawet zakładałem. Zużycie z tego odcinka. Zasięgi, tak to wygląda. Stoimy w miejscu, a jednak jedziemy.
Jakieś czterdzieści minut do ładowarki i czterdzieści pięć kilometrów i włączono optymalizację temperatury baterii, czyli po prostu podgrzewanie. Zobaczymy, z jaką mocą od początku będziemy się ładować. No już pomału się robi jasno.
Po siedmiuset metrach skręć ostro w prawo.
Cyk już widać. Nie wiem jeszcze, jak tam dojechać. Tutaj zakaz skrętu. Bo objedziemy cały parking dookoła, tak mi się coś wydaje. Chociaż chwała im za to, bo są drogowskazy do tych ładowarek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dotarłeś do celu.
Którą bierzemy, Tymon? Tą sobie weźmiemy, co? Tak to można parkować, co? Pierwsza ładowarka, sto dwadzieścia jeden kilometrów, jazda przez góry, zużycie dwadzieścia dwa przecinek trzy kilowatogodziny. Tymona śniadanie. To. Vorbereitung, Vorbereitung. Zum Laden. <clears throat> Zobaczymy, z jaką mocą ruszymy. Mamy jakieś sześćdziesiąt procent poziom naładowania akumulatora. sześćdziesiąt jeden. To jest chyba poziom naładowania akumulatora również. pięćdziesiąt osiem kilowatów moc jak na razie. sto cztery.
sto trzy, dziewięćdziesiąt siedem. Zobaczmy, co nam samochód pokazuje. dziewięć minut do osiemdziesięciu procent. Mała zamiana miejsc. Maja, co ty tu robisz?
Nic.
No jak to? Ty chyba jesteś na tym cia foteliku.
Tak.
I co, będziesz jechała teraz z przodu?
Nie z tyłu.
No to do tyłu musisz wrócić.
I ja już jak mama pisze.
Jak mama przyjdzie, to to wtedy? No dobra, no. A, kolor mieliśmy zmienić, tak?
A tak? Tak.
To zmieniamy kolor. Nie wiem, co ty jak na to, ale no... No chwilowo go nie ma, więc możemy go zmienić, nie? Tu jest, gdzie tu były światła. Oświetlenie otoczenia. Kolor. W sumie mi też już ten niebieski się znudził.
Tu
Możemy go zmienić, co? Jaki chcesz kolor?
pink.
Pink? To czekaj, tutaj pink będzie. Ten?
Ciemne.
Taki?
Tak. I ja się was zapalały.
Fiotelowy? No jest też fiotelowy, na zdrówko.
Tu jest jest.
Tak. I co, taki ma być, czy który ma być?
I już. Cały tak jest.
Różowy zostaje? To już chyba wiemy, jaki jest ulubiony kolor Mai, co?
Tak latalowy i już zielony.
A my już mamy osiemdziesiąt siedem procent, a Tymon z mamą jeszcze z toalety nie wrócili.
Ej, zaraz!
No tutaj, przy, tutaj już przy dziewięćdziesięciu procentach te moce ładowania nie są jakieś porażające, ale osiemnaście minut czas ładowania, dwadzieścia osiem kilowatogodzin doładowaliśmy, więcej niż było potrzebne, ale i tak czekaliśmy na towarzystwo, aż wrócą z łazienki. Dobra. Dziękuję. Jakieś sto siedemdziesiąt kilometrów do kolejnej ładowarki. Lecimy tutaj, czas ładowania osiemnaście minut. Jedziemy dalej. Jeszcze pokażę Wam, ile tu ładowarek mamy do wyboru. Tu jest jeszcze jakaś jedna, druga, ale te już wiadomo są wolniejsze. I co fajne, tutaj też zaczynają się pojawiać terminale do płatności kartą.
Zobaczcie, mamy Austrię. Przypomnienie o ograniczeniach. Zużycie energii z ostatnich pięćdziesięciu pięciu kilometrach, kilometrów po szwajcarskiej autostradzie dwadzieścia pięć przecinek dziewięć kilowatogodziny. I wjeżdżamy do Niemiec. Chwilowo jeszcze osiemdziesiątka, ale za chwilę będzie koniec ograniczenia prędkości. Zużycie energii od ostatniego ładowania, zasięg dwieście trzy. Do ładowarki mamy dziewięćdziesiąt kilometrów. Prawdą też jest to, że w sumie można byłoby jechać, jak ten zasięg stawałby się mniejszy, to można byłoby szukać sobie ładowarki najbliższą, bo tych ładowarek tu jest naprawdę sporo. Koniec ograniczenia prędkości. E, H D A, czyli asystent jazdy autostradowej drugi, rozpędza nam się do ograniczenia, e, znaczy może nie do ograniczenia, bo tu ograniczenia nie ma, ale do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. A ja ewentualnie mogę sobie tą prędkość zwiększyć. E, wracając jeszcze do tych ładowarek, to prawdą jest, że tu można sobie, e, można sobie byłoby spokojnie jechać, e, według nawigacji. Jak się zasięg będzie zmniejszał, to wyszukać sobie najbliższą stację ładowania. Natomiast prawda jest taka, że wtedy nie mamy gwarancji co do ceny tego ładowania. Dlatego ja tak jadę od ładowarki do ładowarki, od Ionity do Ionity, bo tam mamy stawkę, przypominam, złoty trzydzieści pięć za jedną kilowatogodzinę utrzymaną w całej Europie. To jest coś naprawdę wow. I szybkość ładowania, moc ładowania i cena przede wszystkim. Cena. No i ten head-up to jest coś naprawdę wow. Był asystent zmiany pasa ruchu, ale za mocno skręciłem i mi się dezaktywował. Wszystko widać, wszystko w zasięgu wzroku. Kolejne sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, średnie zużycie dwadzieścia osiem przecinek dziewięć kilowatogodziny i zobaczcie, cztery samochody, sześć stanowisk. I tu na tej stacji ładowania już byliśmy, wybierzemy sobie skrajną. Tutaj się koło Mercedesa wpasujemy. Ktoś zgarnął słupek.
Baby, Junior. Um, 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 nom, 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 nom.
Idziemy się ładować. To jest sprytne, że tą klapkę można sobie zdalnie odpalić, otworzyć. Kia Charge. I coś się zaczyna dziać. trzydzieści jeden procent poziom naładowania akumulatora. Zobaczymy, z jaką mocą wystartujemy.
Jak nam ładnie to ładowanie będzie się rozpędzało. Możemy się przejść jeszcze po stanowiskach. pięćdziesiąt siedem kilowatów moc, sześćdziesiąt osiem procent. Tutaj mamy sześćdziesiąt cztery kilowaty, sto czterdzieści trzy kilowaty, trzydzieści trzy procent. Tu jest Volvo i mamy pięćdziesiąt dwa kilowaty, ale oni już kończą ładowanie. Jestem ciekawy, co się u nas dzieje. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy kilowaty. Możemy sobie podłączyć, zobaczyć, jaką mamy temperaturę baterii, bo to pewnie tu jest najważniejsze.
Dobra, to ja cię nie zaproszę. Ja nie będę tego być. Będziesz. Nie będę.
Zobaczmy sobie tutaj. Nie to chciałem zobaczyć. Tutaj kam połącz. Mamy siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć. Baterii minimum czternaście stopni, baterii maksimum dwadzieścia dwa. No to ciekawy jestem, nie wiem dlaczego on nie przygotował baterii, pomimo tego, że mieliśmy ustawioną ładowarkę jako punkt docelowy. No możliwe, że szybko sobie zaraz ją podgrzeję i, i jeszcze nam się to ładowanie rozpędzi. Trochę nam wzrosła moc ładowania, sto dwadzieścia sześć kilowatów.
To to ja?
Jakieś osiemnaście minut do osiemdziesięciu procent, a my z Mają znowu zmieniliśmy kolor na różowy.
To to mogę jako cukier.
Jaki lubisz kolor?
Różowy, zielony, dobra.
Różowy, czerwony, jaki jeszcze? O, patrzcie, E V sześć.
Wszystkie kolory lubię. Baba, jeśli ja wszystkie lubię kolory, tak, naprawdę.
Trochę ich przybyło, tak jak latem y, zrobiliśmy pięć tysięcy kilometrów po Europie i widzieliśmy jedną E V sześć. No to teraz, no myślę, że już dziesiąta, można tak powiedzieć, myślę, że z dziesięć już widzieliśmy.
Ona na sam koniec. I
Z czego trzy albo cztery granatowe. Czyli te w kolorze Yacht Blue bliźniaki, jak ten nasz tutaj.
co to nie kaja? To wino.
Zagadaliśmy się z Mają, a tu prawie sto pięćdziesiąt kilowatów moc ładowania. sto pięćdziesiąt.
Tata, czy mogę was...
Słucham. Mamy osiemnaście minut, czas ładowania, trzydzieści pięć kilowatogodzin doładowane, sześćdziesiąt osiem procent poziom naładowania akumulatora. Mamy sto trzydzieści trzy kilowatogodziny, dziewiętnaście minut doładowane, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem kilowatogodzin. Mamy osiemdziesiąt trzy procent poziom naładowania akumulatora, moc spada. Zapinam Mai pas, wypinamy się z ładowarki, lecimy dalej. sto trzydzieści trzy kilometry do następnej ładowarki. Negocjacje z zapięciem pasa trwały jakieś cztery procent. dwadzieścia pięć minut poziomu ład-, e, pro-, czas ładowania. Doładowaliśmy czterdzieści osiem kilowatogodzin. Stop.
Kia, movement that inspires.